A ten grzyb śmierdzi ponoć jak kapusta. Czy czuję kapustę? No, może delikatnie troszeczkę czuć. A jest to boczniaczek pomarańczowo-żółty, grzyb uznawany za niejadalny właśnie ze względu na taki specyficzny zapach. Ale no nie przesadzajmy, bomba biologiczna to nie jest, da się wytrzymać. Poza tym po krótkotrwałym roztarciu ten nieprzyjemny zapach tak jakby nie jest za bardzo wyczuwalny, ale pokażmy grzybka nieco bliżej. To nie jest tak, że późną jesienią, wczesną zimą nie ma zupełnie grzybów. Zobaczcie, mamy boczniaczki piękne, pomarańczowe, które rozkładają sobie martwą kłodę. Pod spodem jest to oczywiście grzyb blaszkowy. Troszeczkę przyrasta do pnia jak boczniak, ale właśnie jest pomarańczowy, a nie taki stalowy, srebrzysty. Zatem z boczniakiem na pewno go nie pomylicie ze względu na kolor. Ten już jest troszeczkę obgryziony. Jeżeli przyjrzycie się mu bliżej kapelusza, to zauważycie, że jest taki lekko owłosiony.
Zobaczcie, jakie futrzaste. O.
A bliżej wygląda to tak. A więcej ciekawostek ze świata grzybów oraz przyrody znajdziecie w moim audiobooku Gang Natury dostępnym na sklepie atlasroslin.com. Dzięki. Każdy zakup wspiera moją twórczość.